Cześć widzowie, zapraszam do obejrzenia odcinka z ósmej rundy w lidze SimRacing Poland P C. Jesteśmy na torze Mostort i właśnie zaczynamy okrążenie kwalifikacyjne od prawego zakrętu, bardzo szybkiego. Trzeba uważać na, na tarce, bo potrafi być niebezpieczna. Tutaj ślepy zakręt w lewo, trzeba jeszcze skrę-, trzeba zacząć skręcać, zanim jeszcze widać, e, ten zakręt. E, dojeżdżamy do prawego długiego zakrętu na późny wierzchołek, żeby mieć lepsze wyjście. E, następnie zbliżamy się do, e, lewego, też ślepego, ale można już przejechać na pełnym gazie. I tutaj hamujemy do podwójnego, e, zakrętu w prawo. E, najwolniejsza sekcja chyba na tym torze. I teraz jest najdłuższa prosta. E, e, można się za-, e, zastanowić nad, nad życiem czy coś. E, jest, e, jest dużo miejsca na ataki, e, e, że je-, jechać w tunelu. E, tutaj jest, e, prawy zakręt, e, dwuwierzchołkowy. E, od razu jest, e, lewy zakręt, a jeszcze od razu jest, e, ostatni prawy zakręt. I tak wygląda to okrążenie na Mostort. Jesteśmy na ósmym miejscu, czy tam siódmym. I właśnie zapalają się czerwone światła. I ruszamy w tym momencie. Start dobry. Ostatnio właśnie mam dobre starty. No i jedziemy po zewnętrznej. Próbuję, próbuję coś tam walczyć, ale, ale niestety tutaj łapię podsterowność i straconą pozycję, znaczy odzyskaną pozycję tracę, ale tutaj od razu zyskuję na, na rzecz Łukasza Warchała, który miał kolizję z Piotrem Jaromskim. No i yy, próbuję gonić, ale tutaj przed tym zakrętem postanawiam nie, nie wpychać się nie, niepotrzebnie, bo mogłoby się to zakończyć kolizją. I tutaj właśnie o kolizji mowa. Bartosz Czarnecki zahaczył Andrzeja Mikulskiego, przez co tam doszło do kolizji. Tutaj próbuję się bronić przed Mateuszem Fydrychem, który nie był w stanie mnie wyprzedzić do, do tego dwuwierzchołkowego zakrętu, przez co udaje mi się zyskać kilka dobrych pozycji na, na pierwszym okrążeniu, więc nie jest źle.
No i gdzieś tak dziesięć minut później, może, może trochę więcej, e, dalej jestem na drugim miejscu. Udaje mi się utrzymywać tą przewagę, ale tutaj niestety e, auto mi się za-, zaczęło ślizgać, złapałem podsterowność i niestety uderzyłem o ścianę betonową i e, mam zniszczone areo, a to e, źle wpływa na prędkości maksymalnej na prostej, e, dlatego będę teraz wolniejszy. E, moje uderzenie wykorzystał od razu Mateusz Fydrych i Bartosz Czarn-, i Bartosz Czarnecki. E, jeszcze próbuje to wykorzystać Kasper Kasztelan, ale e, nie atakuje do tego zakrętu, ale tutaj e, uślizguje mi się tył. E, po tarce e, się, się poślizgałem trochę i straciłem tą pozycję. E, jakieś pół e, wyścigu potem e, doganiał mnie Andrzej Mikulski, który odrabia po e, tamtej kolizji na pierwszym okrążeniu. Początkowo planuję e, trochę z nim powalczyć, ale ostatecznie odpuszczam, bo wiem, że e, no, wolniejszym autem nic nie zdziałam, dlatego postanowiłem się trochę za nim podholować, trochę wzmocnić tempo. No i przez chwilę to się udawało, ale no właśnie przez te prędkości na prostych nie udawało się tego robić cały czas. Mimo wszystko dalej byłem wolniejszy. Ostatnie okrążenie do końca, nic się specjalnie nie działo. Z tyłu nacierał Krystian Dziewa, ale udawało mi się e, trzymać bezpieczny dystans i kończymy wyścig na e, piątej pozycji. Nie jest to zły rezultat, e, mogło być więcej, ale, ale i tak nie, nie było najgorzej. Solidne punkty dla klasyfikacji. Jeszcze zostały dwie rundy i do następnego odcinka.